Michał, czy to, że już wczoraj zapewniliście sobie awans, pomogło wam, nie wiem, w graniu, w takiej lekkości?
Nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć. Na pewno założyliśmy sobie, że nie będziemy nic kalkulować i będziemy grać o zwycięstwo. Naprawdę widać, że forma nasza zwyżkuje. Z meczu na mecz jest coraz lepiej. Ja osobiście czuję, że nie było takiego grania, częstego grania w przygotowaniach. Teraz już jest trzeci mecz z rzędu i człowiek wchodzi w taki rytm meczowy i myślę, że to chyba dobry prognostyk przed następnymi grami.
No właśnie, a tam przeciwnicy będą bardzo silni, bo prawdopodobnie Kuba i Bułgaria.
Z Kubą wygraliśmy, z Bułgarami też. To my mamy 3 zwycięstwa i my, niech oni się nas boją. My powiedzieliśmy sobie, nie kalkulujemy, skupiamy się na każdym następnym meczu. No i będziemy grać o zwycięstwo. No.
Michał, to teraz zadam takie trudne pytanie. Tutaj mówiło się dużo na trybunach, że Serbowie mogą kalkulować. Jak to wyglądało na boisku? Bo
Proszę mi uwierzyć, że naprawdę znam Nikolę i nie pozwoliłby sobie na coś takiego, tym bardziej, że widzę, jak go zżerało od środka i denerwował się na kolegów, jak psuli tam zagrywki proste. Dlatego wątpię. Ostatnią rzeczą, jaką można im zarzucić, to na pewno odpuszczenie meczu, no bo jeżeli by odpuścili mecz, to na pewno nie wyszliby w pierwszym składzie. No.